Witajcie w drugim odcinku zagrajmy w Vectormana 2 na Sega Mega Drive. Chcę poinformować Was, że nagrywam oficjalnie zagrajmy z emulatora. Nie mam tej gry oryginalnie na konsolę, ponieważ tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, gra została wydana tylko na rynek amerykański. Co prawda można kupić sobie na eBayu tą grę, ale ona kosztuje dosyć dużo. Widziałem ostatnio ceny, zresztą nawet udało mi się zrobić konto na eBayu. Przesłałem sobie próbnie dla przetestowania złoty 28 sobie przesłałem na konto eBay i udało mi się przesłać. I słuchajcie, prawdopodobnie w przyszłości, jak będę miał dużo siana, to może będę zaczynał kupować jakieś gry właśnie stamtąd, z Europy i tak dalej. Może jakieś fajne gry, dosyć rzadkie się zdobędzie. Ale dobra, nie o tym mowa. Dzisiaj będzie raczej drugi odcinek stąd. Chciałem nagrać GTA San Andreas, ale zdecydowałem się zrobić jednak z Vectormana, ponieważ łatwiej się tą grę przechodzi, tak płynnie. Ja sobie tu od razu odpalam emulatorek i mogę sobie nagrywać, natomiast GTA San Andreas to tam jeszcze muszę ustawiać, tam save i tak dalej, wiecie, różne inne pierdoły. No i potem to tak wszystko wygląda dziwnie. Nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek w ogóle z San Andreas, ponieważ mam na razie teraz chwilkę, żeby nagrać coś. Dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, więc mam wolne. Ogólnie wczoraj byłem chory i w niedzielę no już się źle czułem, więc dochodzę powoli do siebie. Lekka gorączka i tam osłabienie było, ale wypocząłem, fajnie się wyspałem i teraz mogę sobie pograć z wami. Tylko trochę ściszmy. Już mi się myli sterowanie, ponieważ ja tutaj, nie wiem, no bardziej do drugiego klawisza miałbym skok, ale niech będzie. O, i tamte robale, które właśnie przyleciały, widzicie, zmieniły mój kolor i to jest właśnie fajna nowa funkcja w nowym Vectormanie. Dostałem niedawno, dostałem właściwie przed chwilą taki komentarz od użytkownika o nazwie RetroM, którego bardzo pozdrawiam. Użytkownik ten zrobił bardzo fajny filmik o Sedze Mega Drive, mojej także, o cholera, mojej także ulubionej konsoli, jak wiecie. No i tam świetnie opisał podstawowo, tam nie musiał za bardzo męczyć się z tematem głównym konsoli. Ojej, serio tak się stało? Jeszcze raz. <laughs> No i spodobała mi się twoja recenzja. Mam nadzieję, że zobaczę więcej filmików z twojej strony, bo masz tylko jeden filmik na kanale. Jakby co, dałem ten twój kanał na polecenie, ponieważ jest naprawdę bardzo świetny. Więc możecie wbijać i zobaczyć, co RetroM sądzi o Sedze Mega Drive, bo jest naprawdę bardzo fajną konsolą. Tyle fajnych gier wyszło w tym Vectorman 2, którego najlepiej jednak czasami sobie odpalić na emulatorze. Bo ciężko zdobyć cartridge. Nie wiem, czy tam mnie słychać, muszę na chwilę sprawdzić, czy tam faktycznie <clears throat> głos mój jest odpowiedni. Okej, wszystko gra. Więc dajemy czadu. Tylko teraz gdzie mam iść? Aha, w tą stronę. Kurde, myszka mi się tu pojawiła. Niepotrzebnie. No kurde, musi mi ten tu darmozjad za darmo jedzący mi tu włazić w dupę, czy co? A to co to kogoś zbiło? Sprawdźmy, co jest na dole. Nic takiego nie było tu. O, patrzcie, jestem czarny, ale zajebisty kolor. Spadajcie. No miałem taki fajny kolor i już mi zepsuli. Jakie chamstwo. Ojej, no nie, znowu spadłem. Zajebiście. Nie, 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 nie. Aaaa! Kurde, chciałem fajnie wcelować w niego. Rozwalimy szyszkę. Nawet nie wiem, co to był za przedmiot. Muszę się przyznać, bo nie znam się za bardzo na tych przedmiotach. Nie odróżniam żadnego z nich. Specjalnie. Fajny poziom, taki bagnisty. Lekko mroczny, muszę przyznać. Jak widzicie, tamci się będą bez przerwy pojawiać, więc uważajmy na nich. Ojej. Zaraz. Dobrze mi tak dużo dają tych mnożników. No ja czemu spadłem sam dół? Spadać! No dlaczego? No kurde. Dobra. Uwaga! Hańba ci! Nie!
No ja! Nie miałem reakcji! Tu też nie miałem kurde! Fuck! No ja! Jaka zwała! Kurde! Ech. Nie ma to jak mieć wolność od tych gówniarzy, no. Tymczasową oczywiście. To tak, żebym wcelował? No wiedziałem, że zlecę, no. Czyli pamiętajcie, tu nie wchodźcie, bo tu jest coś złego, tak? Dupa. Zaraz. Jak to zrobić? Pewnie, że je, a jak to nie? Wow, ale dużo tego zostaje, kurde. Jakieś prezenty specjalne. What ty? Mamy przed sobą nowego przeciwnika, dosyć unikatowego, czyli sowę. O, i mamy taką osłonkę tymczasową. Ten nietoperz nam nic nie zrobi, na szczęście. Bardzo dobrze. Myślałem, że on jest naszym wrogiem. Przynajmniej wcześniej tak myślałem. Czyli zrobiłem zły krok, nie w tą stronę, co trzeba. Teraz gdzie tu iść? Się pytam. O ja! Jak go trafić teraz? No właśnie nie lubię tego poziomu, bo tu szybko, nie wiem. Szybko spadamy w dół, tracimy swój postęp drzewny. Serio powiedziałem to. Jestem chory. <laughs> Może tak trzeba zrobić? O właśnie! Szyszko, psuj się! To ja dostałem dodatkowy czas? A ja nie widzę specjalnie tam. Skąd mam wiedzieć? Strzelaj! Lubię to! Spadaj ty kurna ty! Ćwoku! O nie, dwa ćwoki! Ćwoki! Fuck him! Nie! O nie! O ja! Jak to? Ale jak to możliwe? No nie, znowu tu się powtarzać będę? Ja nie chcę! Ja chcę iść do przodu.
Co ja będę skakał jak ten zrypek. Ktoś dzwoni do mnie. Ech. Trzeba się rozprawić z tą grą, bo już mnie wkurza. Wkurza mnie to spadanie ciągle w dół. Poczekam sobie na te sowy. Niech one się spicznieją. Gincie! Die, you motherfucker, die! Jedz moją śledzionę, ty! Nie wiem, czy moja śledziona dobra jest, ale to było dziwne. Gnij! Gnido. O, tu nie możemy spaść. Ha, ha, bo nas podtrzymuje jakieś drewienko, które trochę tak z twarzy ma taką twarz. Dokładnie pode mną. Nie wiem, wygląda jak Eggman? Bez kitu. Kurde! Ja wiem, jak tam doskoczyć, ej! Zbierzmy lepiej wszystkie fotony, żeby było w razie czego, że tam, nie wiem, żeby było wszystko dobrze. A było coś tam na dole? O ja, dobra, dobra, nie, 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 nie ma po co tam spadać, bo tam chyba nawet nic i tak nie było. O nie! Papę dostałem! W ciućkę dostałem. W ciućkę. Nawet nie wiem, co to ciućka, ale okej. Ja mam naprawdę na bani. Dobra, teraz tak. Ja wiem, jak się tam dostać na górę. O właśnie, w taki sposób! Przestań! Sonic! Ogarnij się! Sonic dżdżownico! Sonic dżdżownicą jest, wow. Odkryłem Amerykę. Co tam jest na górze? Aha, nic ciekawego, dobra. Oj, chyba zrypałem. No nie! Jak ja mam się tam dostać, skoro... A, może inaczej. Dobra, damy radę. Słuchajcie, mamy dwa kuleczki życia. Kuleczki życia. Widzicie, tak można daleko spaść. Na sam dół. Ale tego nie chcę. Chcę tego uniknąć. Które w jaki sposób... A! Kurde, SMS-y. Ciągle SMS-y. Kurde, ja tu przegrywam!
To ja będę rządził. Chyba nawet nie oberwałem, nie? Nie, takie pytania zadaję tylko dlatego, bo jestem bardzo skupiony na grze. Ja nie patrzę na menusy, czy na ten HUD cały. I dlatego zadaję wam takie pytania po prostu, żeby się mniej więcej upewnić, że jednak dobrze przeczuwam. Oj, dostałem właśnie ulepszenie zdrowia, co bardzo mi polepszy sytuację w grze. Dobra, tu już będzie najgorszy moment, bo czasami ciężko tam wskoczyć, jak widzieliście. Skończ! Skończ to swoje sranie! Zaraz. Tu może coś będzie. Wow! Ale dużo tego. Teraz wejdźmy na dół. O! Bardzo odpowiednio. I zawsze ta osłona będzie w kolorze, w moim kolorze, takim jakim będę, nie? I to jest właśnie bardzo fajna sprawa. Naprawdę Sega czy Blue Sky Software się postarało o takie detale. Może nie znikną te cztery. Trzy zniknęły. No dobra, zawsze coś. Spadaj! Ty, ptasiorze! Polisz sobie ptaka. Może wtedy będziesz fajny. Ale dużo tego gówna, ja nie mogę. Koniec? Zaraz. Sprawdźmy to dokładnie, bo mi się coś tu nie podoba. Tam nie można... Nie. Naprawdę? Taką muzę można zrobić z takiego uderzania. Yeah, to jest to. Dobra, koniec. Koniec wydurniania się. Za szyszki nieźle. The Blackest Night. O, mamy pierwszego mini-bossa, ale fajnie! Patrz, jakie dziwadeło! Musimy strzelać w te takie dwa mniejsze gówna. A!
O kurde! Mam jedno zdrowie! Mam jedną kulkę! Uwaga! A! Dawaj! Strzel go! Nie! Zostaw mnie, ty mucho! Fuck! Ja cię nienawidzieć! Aaaa! Strzelaj! Uważaj! Ty brzydalu, zostaw mnie! Wiem, że mnie nie lubicie, ale kurde no. Muchy to najgorszy wróg człowieka i Vectormana też. Co jest w dupę? Można też użyć swojej odrzutowej siły, można go szybciej pokonać. LOL. Dobra, zrobimy jeszcze Fired i to będzie wszystko. Boss był bardzo prosty, nie wiedziałem, że można go tak szybko skończyć. I zaraz zobaczymy piękną graficzność Mega Drive'a. Głównie chodzi mi o tła. O, to jest coś! To jest Mega Drive, yo! To jest naprawdę coś pięknego. Kurde, jaki on ciężki jest do zbicia! Nie może być. Zaraz się przekonamy. Ostrożnie! Strzelaj! Niszcz! Zabij! Sam jestem skorpionem, dobre, nie? I na szczęście lawa mnie tutaj nie tarmosi po jajach. Ale na chwilę dosłownie. Szkoda, że na chwilę. To było naprawdę niezłe z mojej strony. A, mogę to rozwalić. Myślałem, że nie. Cholera. O, to jest ta fajna broń. Piu, piu. Piu, piu. Piu, piu. A! Dobra. Potrzebuję zdrowia. Czy macie jakąś aptekę? Tu przy drodze. Fuck! Myślałem, że przegram. Myślałem, że totalnie przegram i będzie po mnie. Zaraz.
Co za cham! I ja teraz muszę szybko do niego... Dobra. Dobra, koniec! Koniec z wami, głupki! Głupki! Cioty! Cioty i psiochy w jednym. Dobra. Au! Źle zaliczyłem poślizg. No kurde, nie tak szybko! Dobra. Dobra. No wiedziałem, no skąd ja to wiedziałem, tak, że tu będzie ten skorpion. Bo wcześniej grałem. No nie tylko. Po prostu jestem bystry. Przynajmniej staram się. A ty, koczkodanie, co na to? Ja też nie wiem, co ty na to, ale okej, może być. Kurde, spadaj, Co za lipa! No co ja tak przegrywam tutaj? Może po prostu dlatego, że mam tremę. Dobrze ci tak, moja ty pierdziawko. Dobra, teraz musimy dać radę, bo tu jest hardcore. Jakim cudem? On strzelił wcześniej do mnie jakimś kupskiem niewyparzonym? O, dobrze, teraz mogę działać. Dobra, teraz tak. Jak tu wejść? Tam już nie było, tam już zniknęło, no kurde. Będzie coś do mnie specjalnie podpływało, czy nie? A to jeszcze ty jesteś! To źle, to już źle dla ciebie, bo nie żyjesz od 5 sekund. Tak jest. Nie zadzieraj z Soniciem wariatem, bo ci da kopa w dupę i przejdzie poziom w dupę! W końcu. <laughs> Nie mogę, po prostu. Masakra. Ja, jeden foton! O ja! O fuck! Chyba sobie żartujecie.
Dobra, gramy, ludzie. Tu trzeba nabijać punkty. O fuck, son. Dobra. Pełne skupienie, ja nic nie będę mówił. Podziwiajmy te pseudo 3D tej rury. Bo to jest naprawdę siła Mega Drive'a. W dupę no, nie chcę przegrywać tak. Zdychajcie! Liście mi skarpety od pięty! Od pięty aż do stopy, ziom. Ja wiem, że lubicie siedmiodniowy ser, ale bez kitu, nie? Dziękuję. O, czas mi się kończy. Czas mi się kończy! Damn it! Dajcie mi zegarek! Kiedy będzie zegarek? LOL! Przecież ja miałem zegarek przed sobą! Dajcie mi już zegarek w tej chwili! Ja przegram zaraz! Macie fuksa chociaż, że jeden był. Dobra, dajemy czadu. Jakoś może to przeżyjemy. Razem, razem wszyscy trzymajmy się, trzymajmy ciasno swoje spodnie. Bo mogą mi gacie spaść! Wow, co za szybkość Motoroli! Ojejku! Ale jazda! Łoch! Kurde, tego trzeba mi było! Au! I to się nazywa hardcore.
Tak jest. Big, big wszystkich! Oni są niczego warci! Oni tylko są paskudami. Patrzcie, jakie są brzydkie te, kurde! Limony! Psiochy! Nie wiem, czemu jeszcze zegar odlicza, skoro ja mam minutę ponad. Zegar odlicza do końca, a ja mam minutę. Bardzo dziwne, nie? Koniec, ile was będzie tutaj? Jest! Myślę, że było lepiej niż wcześniej. Dobra. Magma PI zrobimy już w trzecim odcinku. Zagrajmy w Vectormana 2. Mam nadzieję, że ten czerstwy w zawartość merytoryczną, śmiechową odcinek będzie wam się podobać. Starałem się jakoś, nie wiem, wrócić do mojej dawnej formuły wygłupiania się, aczkolwiek nie wiem, czy mi się to udaje teraz, bo jestem trochę bardziej, wiecie, przygnębiony sytuacją ogólnie, bo mam ku temu powody i myślę, że będzie lepiej z każdym kolejnym tygodniem mojego życia. Dobra, trzymajcie się tam, pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie, ze szczególnością pozdrawiam i polecam kanał RetroM. Wiem, że tam masz jeden filmik, ale ten jeden filmik jest wart uwagi aż na, nie wiem, milion godzin, ponieważ fajnie omawiasz konsolę i fajnie pokazujesz gry. O cholera, jakiś tu dźwięk dziwny mi wyszedł. Trzymajcie się i do zobaczenia!